Definitywnie przestałeś malować, czy już teraz tylko legale?
Nie tylko legale, to w ogóle jest, wiesz, słowo nie, nie do mnie, chociaż jeden z dużych, dużych prac ostatnich. Ja mu spoko, nie wiem, w ogóle z Facebook to jest w ogóle fajny temat, w sensie takim, że w ogóle jak zakładałem, jakby ekipa z wytwórni mówi, dobra, załóż tego Facebooka, zawsze będziesz miał płaszczyznę do komunikacji w ogóle ze swoimi fanami i tak dalej. No spoko, no skoro tak to wygląda, no to, to okej. Ale generalnie ręce mi się trzęsły, tak, ja pierdolę, w ogóle, wiesz, siedzieć, wiesz, i tam jakby mówić o tym, jakby przede wszystkim jakby tak, że wyjebane mam w to, żeby siedzieć i mówić, słuchajcie, teraz jadę do Warszawy, tak, i zatrzymałem się w stacji po trzy browary, tak, i jest w ogóle super fajnie, tak, pierdolę to, okej, chętnie opowiem o dokonaniach, no na zasadzie wyszedł ten kawałek, wyszedł ten kawałek, wyszedł klip, nie wiem, kiedyś był taki fajny człowiek, który malował hot trainy w ogóle w Stanach, a kiedyś był fajny b-boy, a teraz pamiętajcie, bo jest, nie wiem, trzydzieści lat od wyjścia filmu Beat Street albo coś takiego, tak, na zasadzie, nie wiem, nie chcę być jakimś nauczycielem albo coś takiego, tak, eee, ale też nie chcę mi się napierdalać o jakichś w ogóle banałach w ogóle, no nie wiem, ja, ja uwielbiam czasy, kiedy, wiesz, kiedy, kiedy można było się spotykać po prostu przy browarze i sobie gadać o tym, a teraz ludzie sobie kupują browara, siadają przy stole i odpalają dwa różne laptopy i siedzą na Facebooku. Nie wiem, nie wiem, czy kurwa odczuliście coś takiego, ale w ogóle według mnie coś takiego jest, tak? Czyli po prostu, może nie zawsze, okej, jest ten piątek, sobota, gdzie jest po prostu balet i nie ma, wiesz, dostępu do kompa, ale jak się spotykasz u kogoś w chacie, to są kurwa odparte, od, odpalone trzy laptopy i ludzie siedzą w ogóle na Facebooku i co, co wiesz, może co siódmy łyk po prostu coś do siebie powiedzą, tak? Nie wiem, nie wiem o co chodzi, tak? Ja mam to szczęście, że wiesz, że jakby jak zacząłem malować graffiti, to pięć lat po tym, jak zacząłem malować graffiti, dopiero nabyłem pierwszego peceta i z tego peceta, którego nabyłem za własny hajs, jak miałem, nie wiem, siedemnaście czy osiemnaście lat, to, to wyplułem, wyplułem kilka stron do ślizgu, tak, i po to to mi było w ogóle i, i, i tyle, tak, i chciałbym, żeby tak zostało w ogóle, no, generalnie jakby dbajmy o relacje międzyludzkie po prostu, a nie jakieś cybernetyczne chujostwo, no. Ja wiem, że to jest, wiesz, walka z wiatrakami.
Ale jak z tym graffiti? Legale?
A, legale, nielegale, tak? No jasne, że nielegale. <laughs> Nie, yy, czasy obecne nie maluję w ogóle, tak naprawdę to, to w ogóle mało maluję. No, namalowałem ostatnio coś z, yy, z Riamem z U S H, yy, jakieś tam w ogóle malowaliśmy rzeczy ostatnio, później, później wcześniej, w sensie, że przed tym malowaniem ostatnim, które miało tam, nie wiem, miejsce miesiąc temu, to, to długo nie malowałem, tak? Na zasadzie, że malowałem chyba ostatni obrazek dla moich córek, gdzie napisałem majutek blancik, namalowałem w ogóle jakąś żabkę, która była maskotką akurat jednej z moich córek, a drugą maskotkę namalowałem takiego dużego misia polarnego z pędzlem, który maluje te graffiti i to był straszny hardcore, uwierzcie mi, naprawdę.
Nie, no taka jest prawda. Z, jakby to nie jest tak, że to nie jest tak, że na przykład, nie wiem, nie będzie jakiejś aktywacji, reaktywacji za rok, dwa, czy coś takiego dla potrzeb. Okej, no nie, nie opowiem jeszcze jednej akcji, co się działa w międzyczasie, no bo, bo przecież, przecież jesteśmy grzeczni, ale ten, no, ale, ale są na przykład, nie wiem, legendarni writerzy w ogóle, nie wiem, ze Stanów, tak, którzy przyjeżdżają już tutaj, nie wiem, bez zębów, siwi w ogóle, nie, w wieku tam czterdziestu paru lat, mówię o tych, o tej w ogóle pier- pierwszej, wiesz, o tej pierwszej generacji i nadal napierdalają, że się umawiają z chłopakami gdzieś tam na kolejki w Szczecinie, czy w Warszawie, czy gdzieś tam w ogóle i jest konkretna akcja i, i, i idą, robią to, co mają robić. Niewykluczone, że, że gdzieś tam też przyjdzie, nie wiem, ten czas na mnie, na jakąś taką reaktywację w tej kwestii, także poczuję, nie wiem, po prostu zew, nie wiem, wilkołak się obudzi we mnie jardowy i znowu wrócę, będę to robił. Na razie mam takie poczucie tego, że, że jaram się tym, że e, bo może nie tak, że się jaram, no ale po prostu no, robię to, co robię, no. Em, tą energię, którą gdzieś tam gdzieś, gdzieś dawały mi jardy, nocne akcje, niespanie po nocach i e, no i taka walka po prostu, wiesz, o co chodzi, że jakby, że nawet jak były jakieś tam spierdolki czy coś, no to, że ją wygrywałeś i tak dalej i, i nigdy tej walki nie przegrałem, tak samo jak nie przegrałem, przegrałem paru innych walk. No to tyle. Najlepiej jest z ringu zejść niepokonanym, tak, w jakiejś tam kwestii. A ja teraz mam kilka rzeczy do stracenia, tak, że jakby mówię, no jak zostajesz, jak jesteś ojcem, to trochę inaczej myślisz w niektórych kwestiach, tak. Ja nie, nie mówię, że, że ojcowie dzieci nie, nie, nie malują graffiti, wiesz, po jardach i tak dalej, ale tyle, no taki, taki jest mój czas, takie jest moje miejsce i tyle, nie będę się ciśniał na jakieś rzeczy.
W roku dziewięćdziesiąt siedem napisałeś relację dla Cops and Shit e, odnośnie imprezy w Bydgoszczy Breakowisko. Napisałeś coś takiego, że jeden, e, ekipa Ready to Battle była mm, jedyną ekipą, która na dzień dobry się wyróżniała. Zdajesz sobie sprawę, że jeden człowiek z Trójmiasta, mianowicie doktor Hefo, dawny A B C, Castle, Castle Salop reprezentuje tą ekipę do dziś?
Powiem ci tak, to jest właśnie ten syndrom tego, że ja tam chyba pojemność mojej głowy z racji ilości zajawek, które gdzieś tam, wiesz, mi towarzyszą, a nie mówię, że jestem super zajawkowym typem, tylko po prostu rzeczywiście jakoś tak, nie wiem, no, niespokojną duszą jestem. Nie jestem w stanie pomieścić, kurde, wszystkich, wszystkich wiadomości, więc nawet nie pamiętam tego, kurwa, <laughs> artykułu, nie? To jest pierwsza rzecz. Co do Hefa, to wiem, że Hef napierdala cały czas, tak? Na zasadzie takiej, że, że siedzi w Danii, tak? I że reprezentuje, mieliśmy jakiś tam kontakt niedawno ze sobą. Eee, I wiesz, much respect for him. Na zasadzie takim, że fajnie, że wiesz, że jakby kontynuuje to, co zaczął i robi to w ogóle bez przerwy. To jest w ogóle, wiesz, bardzo cenna, cenna cecha i, i atut wszystkich ludzi, którzy, wiesz, gdzieś tam kilkanaście lat temu zaczęli, jak robią to do dziś, to znaczy, że są zajebiści, tak? W sensie takim, że kurczę, wierzyli to w sto procent i wiesz, i udało im się wygrać z systemem, z przeciwnościami losu i nie wiem, Z położeniem geograficznym, wiesz, jeżeli chodzi o miejsce urodzenia i trudności, które z tego płyną, tak? Więc jakby, wiesz, A B C, wiesz, much love forever, no. Także to tyle. A co do tego, że reprezentuję tę ekipę, nie wiem, jaką, jakie reprezentuję, szczerze mówiąc, ekipy teraz w tym momencie. Eee, no ale tyle, ważne, że reprezentuję siebie, także robi to, co kocha.
A jeśli chodzi o imprezy w Bydgoszczy i w Inowrocławiu dziewięć o, dziewięć osiem, pamiętam, że sporo się tam działo, jeżeli chodzi o kolejki. Nie pamiętasz?
Słuchaj, to też nie pamiętam, pamiętam, dlaczego kolejki to nie pamiętam, pamiętam tylko, że tam ktoś przyjechał autobusem i wrócił bardziej kolorowym autobusem. <laughs> Ale nie wiem, kto to nawet był, nie?
Okej. A powiedz mi, jak, jak wspominasz dwa tysiące Klub Dawny Enzym, e, promocję waszej płyty oraz dwa tysiące dwa imprezę w Kapo-, Kaponierze w Gdańsku i twój artykuł, który tutaj jest, pisałeś do Ślizgu, napisałeś trzy artykuły. Specjalnie wziąłem, żebyś sobie przypomniał o tej imprezie.
No, no to właśnie to jest chyba to, ale to jest co to jest Veto Deluxe, tak? To, to jest...
To jest, wiesz co, to jest koncert Veto dwa tysiące jeden. Z Kaponiery.
Pamiętam, pamiętam, że zapierdalali Polonezem z Kielc. <laughs> To tyle mi, wiesz, tyle mi utkwiło, tak?
Ale nie, czekaj, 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 bo tu jest napisane, że na pokładzie F S O tysiąc pięćset z Kielc.
No. No to jest Polonez, F S O, F S O.
Polonez, ale jaki to był kolor? Bo tam też była akcja z tym.
Wiesz co, to właśnie, no nie wiem, kolor, kolor nie pamiętam, ale w ogóle Veto to zajebisty zespół był. W ogóle to jest jeden z takich w ogóle zespołów, które ja pierwsze, wiesz, dwie płyty to w ogóle mega, mega mi utkwiły w pamięci, bardzo dużo, długo ich słuchałem, to było takie, nie wiem, no było tam, kurde, dużo prawdy, no dużo fajnego, fajnego przekazu. W ogóle Kaponiera ma ze sobą parę dobrych jakichś tam, wiesz, rzeczy, tak? Właśnie, właśnie premierę Men in Black, tak? No spoko. E, no.
Stałem na scenie, pamiętam, po prawej, po prawej stronie na głośniku i jeszcze pionę zbiłeś. Wtedy pamiętam.
Nie, to zajebiste czasy, no.
Dobre, dobra to była impreza.
Zajebiste czasy, bardzo dużo się w ogóle, wiesz, jakby specyficzne miejsce w ogóle w Gdańsku, tak, bo to jakby zaadoptowane z jakiejś tam, wiesz, zupełnie innej epoki w ogóle na potrzeby właśnie tych tam koncertów i tak dalej. Nie wiem, no działo się dużo rzeczy, to tak samo jak nagrało w ogóle ta niespodzianka, którą mi nagrało przed płytą prosto, w sensie ten wideo, taką tam zapowiedź, gdzie, gdzie był Izu, Zajcew, F N M, Rybson, Specjal i tak dalej. Co prawda Rybsona i Specjala jakby już jakby wiedziałem, że to się dzieje, to, to jakby sam gdzieś tam e, e, w jakiś tam sposób to skoordynowałem, tak, żeby to nagrali. Ale o tej tam części w ogóle warszawskiej nie wiedziałem jakby o tych nagrywkach, więc jak nie wiem, F N M mówił o tym, że graliśmy koncert w Elblągu, to dopiero, dopiero mi się to przypomniało, więc to była fajna retrospekcja, tak, że jak usłyszałem o tych wszystkich rzeczach, nie wiem, że karmiłem właśnie Zajcewa gdzieś tam z lodówki, gdzieś tam w Prabutach, albo, albo właśnie, że graliśmy koncert w Elblągu, to dużo fajnych rzeczy mi się przypomniało. Więc ten, no dzięki za te wspominki. No tak, tak mam. No mam takiego przyjaciela w ogóle, który się nazywa Cebi. Jest też tutaj dzisiaj ze mną na tej arenie, w ogóle pomaga mi w paru kwestiach. I on zawsze jest takim w ogóle, wiesz, łbem, który wszystko pamięta, nie? Że na zasadzie, że jak jest, wiesz, jakiś tam, czy to impreza, czy jakieś tam spotkanie, sobie wspominamy jakieś rzeczy, to on jest takim w ogóle encyklopedią tego, co się wydarzyło, nie? A ja kompletnie nie pamiętam o jakichś tam rzeczach. No. Ale spoko, F S O tysiąc pięćset, wiesz, pamiętam, kurde, jak dziś.
Powiedz mi właśnie o kawałek Graffiti, bo w dwutysięcznym wyszła wasza płyta Nielegal Przedsmak, był kawałek gra- Graffiti i w tym samym roku nagraliście na Waco świeży materiał razem z Kosim. Jak to się stało, że na, trafiliście do Waco?
Wiesz co, nie wiem, być może, być może właśnie przez Kosiego i, i tak to wyglądało, też nie pamiętam, jak to tam się stało, ważne, że się stało, no bo to wyszedł z tego rzeczywiście fajny numer, pamiętam, jak jechaliśmy z rybą partyzantów, jego toją i, i, i ryba to chyba, nie wiem, czy ściągnął na maila, dostał cokolwiek, tak, i, i wrzuciliśmy to w ogóle, pierwszy raz w ogóle ten kawałek usłyszeliśmy pod, pod bo, ja, bo z tego co ja pamiętam, nie wiem, czy to prawda, czy nie, bo mówię, pamiętam to niezbyt, eee, to chyba w ogóle oryginalnie był nagrywany pod zupełnie inny beat i później Waco gdzieś tam w międzyczasie sam podmienił beat i nam przysłał, słuchajcie, a posłuchajcie tego. No i to weszło po prostu, wiesz, jak w masło, od razu po prostu w ogóle idealnie. No i pamiętam te uczucie, które tym płynęło. No, świeciło słońce, jechaliśmy toją przez partyzantów jesionową i słuchaliśmy tego kawałka i mówimy, no, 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 tak miało być, nie? Więc tak, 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 tak to jest, jeżeli chodzi o, o kawałek Graffiti. Wcześniej go nagraliśmy w zupełnie innej wersji, ale spoko, no każdy w ogóle, te dwa kawałki są zupełnie różne, no. Na pewno ten drugi jest dużo bardziej dojrzalszy przez, przez jakby, jeżeli chodzi o kwestię producenta, tak, bo na początku to my, nie wiem, sami robiliśmy te bity w ogóle gdzieś tam, hmm, nie wiem, no ja to pamiętam, znaczy nie, nie, nie moimi rękoma, tak, ale jakby na, na przedsmak dużo podkładów powstało nie robione przez, docelowo przez producenta, więc ta płyta była specyficzna, no, jakby ja się średnio jaram tam niektórymi podkładami, są z dwa czy trzy numery, które w ogóle są super, wiesz, w sensie jako taka wspominka, ale reszta to jest jakiś taki, wiesz, średnio. Był to nielegal i tyle, jakiś tam etap w życiu. A jeżeli chodzi o, o Waca, no to Waco był już na tym etapie fajnym, bo wiedział, czego chciał, tak, już jakby czuł to i tyle, no i wycisnął z tego kawałka tylko to, co się mogło wycisnąć, no ja pamiętam tą, tą, tą składankę, no to to miałem kilka, kilka faworytów, a, a nigdy jakoś tak nie jest, że jakby, nie wiem, jaram się swoim, tak? Ale to było tak, że w ogóle były dwa czy trzy kawałki na tym, na tej, na tej składance, które w ogóle mega się wybijały i tyle. Śmiało mogę powiedzieć, że jeden z nich to był nasz, no. Więc to było zajebiście, bo to był oficjalny debiut, to był pierwszy kawałek, jaki wydaliśmy. Fajnie, że doceniło to też, e, e, nie wiem, kiedyś były w Ślizgu chyba te właśnie ślizgery, to były jakieś takie jedyne nagrody respektowane przez środowisko i, i, i dostaliśmy ślizgera za, za właśnie za single roku na spółę z Wacem, więc to było w ogóle miłe, no pierwszy kawałek robisz na oficjalnej płycie, tak, jakiś tam oficjalnym wydawnictwie, od razu to jest, wiesz, od razu to jest taki strzał, no i tyle, więc fajnie, fajnie, ale to wiesz, to tak jak mówiłem, no rap to jest prawda, tak, to było całe nasze życie, więc straciliśmy je w trzy minuty, tak, jeszcze w ogóle w trójkę, tak, z Kosim, ja, Ryba i Kosi, no i jak to się kurwa dziwić, że wiesz, że, że, że tyle, no, że tak dużo prawdy w jedny, wiesz, skupiony w trzech minutach, jeszcze w połączeniu z zajebistymi bitami Waca, jest w stanie zrobić coś takiego.
Po tym, po tej płycie zaczęliście robić płytę Deluxe, jednak przerwaliście pracę, bo stwierdziliście, że robicie P C P. Co się stało z tym materiałem?
Ty, ja nie wiem, w ogóle, bo miałem takie spotkania z paroma ludźmi, którzy parę rzeczy, fajnych rzeczy zrobili w ogóle dla hip-hopu polskiego. Mówię to o menadżerach i tak dalej, tak się spotykaliśmy z nimi, to mówią, że my byliśmy oszołomami, tak, że mieliśmy po prostu swoje pięć minut właśnie po tym jakby, po, tej, po tym kawałku graffiti i mogliśmy zrobić wszystko, tak, tak naprawdę. No i tyle, a my w ogóle jakoś nie, nie mieliśmy takiej potrzeby, żeby, wiesz, żeby robić. Właśnie w tym czasie to był naj, najmocniejszy czas bombienia w ogóle, latania z puszkami i nie wiem, no tak po prostu w ogóle, wiesz, jakby ja sobie, ja, ja, ja nie żałuję tego, tak, czasu nawet z perspektywy tego, co, gdzie jestem teraz, tak, że jakby nigdy nie musiałem traktować hip-hopu jako pola do zarabiania pieniędzy albo zastanawiać się tym, wiesz, nie wiem, ile będzie za koncert, czy tych koncertów będzie dużo, czy mało, czy się sprzeda dużo płyt, czy mało. Nie wiem, fajnie, mi, mi, mi dobrze z tym, no jakby to jest ten, ten pierwszy, pierwszy taki, takie coś, co, co, co nie wiem, to się działo przy okazji graffiti, tak, że robiłeś to po prostu, nie wiem, sam musiałeś zarobić na te farby i później, wiesz, wypsikać i, i do widzenia i zarobić na nowe, jak chcesz po prostu robić trzy panele w tygodniu, to musisz po prostu mieć, nie wiem, trzysta złotych w ogóle, wiesz, czy ileś tam. No i tyle. I jakby spoko. Ja sobie to szanuję, że nigdy nie musiałem traktować tego jako coś, na czym muszę zarabiać albo myśleć w ten sposób, tak? Jak się okazało, że wydaliśmy płytę tak, jak chcieliśmy ją wydać i się okazało, mówię to w kontekście tego labelu, tam jakby Vabank, i że wiesz, i że nie było z tego w ogóle jakiegoś tam tego klopsu, który był ci pozwolił, nie wiem, zakładać rodzinę i tak dalej, no to stwierdziliśmy, no dobra, no to, to zarabiajmy w ogóle w sto procent, wiesz, nie nastawiajmy się na to, zarabiajmy na czym innym i róbmy to, co chcemy, no i tyle.
Wspomniałeś o płycie P C P. Jest szansa na jej reedycję?
Ty. To jest tak, że szansa jest, to jest na wszystko, tak? Tak jak mówię, no jakby niektóre, niektóre rzeczy się dzieją tak samo jak pierwsza płyta P C P, tak? Spotkaliśmy się na Sylwestra, najpierw się, no, nie wiem, zabawiliśmy porządnie, jak to większość z P C P ludzi potrafi i ten, no, no i później dopiero powstało w ogóle gdzieś tam na końcu tego melanżu w ogóle nagle, ty, to może w ogóle byśmy połączyli w ogóle siły Kraków, Warszawa, Gdańsk i nagralibyśmy płytę, no i tyle.
Melanż przy decybela.
I później dopiero jak, wiesz, yy, wyleczyliśmy kaca i parę dni minęło, to się dzwoniliśmy, ty, zgadaliśmy o czymś takim, że w ogóle już może byśmy w ogóle nagrali płytę i tak dalej. No i tak to, tak to poszło, tak? Nie wiem, ta płyta to w ogóle był szalony w ogóle sztos i, i tyle, no. Tak jak, nie wiem, Uciłanego kręciliśmy, pojechaliśmy kręcić teledysk do Amsterdamu i wiesz, i mieliśmy cztery dni zdjęciowe, a, a tak naprawdę, nie wiem, z dwie godziny kręciliśmy ten klip, no bo pierwsze trzy dni to zabrały nam inne <laughs> rzeczy w ogóle, wiesz. E, zajmowaliśmy się zupełnie innymi rzeczami. No ale spoko, no tak, tak to właśnie widocznie musiało być, tak? I, i, i tak to się dzieje, że to nie my czasami dyktujemy warunki, albo można sobie, wiesz, planować jakieś rzeczy, nie wiem, na zasadzie wygram, wydam teraz w ogóle, nie wiem, dwanaście odcinków mojej płyty, która będzie się nazywać, wiesz, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy odcinek i tak dalej, a po drugim będzie ci się chciało tym żygać, no i tyle, no. Chłopaki robią zajebistą rzecz, jeżeli chodzi o ten, no, o J W P, bo, bo naprawdę w ogóle, wiesz, mocno pracują nad tym, Nad swoim stylem, na mocno jakby, wiesz, jakby są zaangażowani w to jakby bez przerwy. To, to co gadaliśmy o Hefie, tak? Czyli wiesz, jakby bez przerwy robią to, co robią, więc to, to widać po prostu, tak? Widać w ich skillsach i tak dalej. E, nie wiadomo, no kurde, nagraliśmy, wiesz, Uciłanego w Amsterdamie, może będzie Uciłany dwa w Kingston, nie wiadomo, nigdy wiesz, jak to się jakby, jak się losy potoczą.